Firma Imogene jest to holenderska firma, która już działa od 20 lat w Europie Zachodniej i 3 lata temu weszła na rynek polski. W tym roku pokazuje się bardzo solidnie, bardzo, bardzo profesjonalnie na rynku polskim, w branży ślubnej i tutaj już tu w Warszawie. I myślę, że już zostanie na zawsze w Polsce. Sukienki firmy Imogene są rozpoznawalne przez nietypowe podpięcia, nietypowe rozwiązania układu materiałowych, przez stosowanie różnych rodzajów materiałów, od lnu, który jest bardzo, i bawełny, który jest bardzo, bardzo popularny na zachodzie Europy, tudzież Skandynawii. U nas w Polsce niestety myślę, że jeszcze tak szybko nie jesteśmy, nasze panny młode nie są na to gotowe. Natomiast tafty, tafty metaliczne, dzikie jedwabie, tak zwane szantungi, to są materiały, które charakteryzują głównie i przez to są rozpoznawalne ich sukienki. To są rzeczy, które są tak nietypowe w swoim wyglądzie i w swoim całokształcie, że w zasadzie jeden rzut oka wystarczy na to, żeby rozpoznać nietypową charakterystykę tej firmy. W tym roku pojawiają się muśliny, czyli szyfonowe sukienki, czyli nasze Marysie Walewskie, które są podcięte pod biustem i puszczone gładziutko. To jest następny styl, który charakteryzuje bardzo skromną i bardzo elegancką kobietę z firmy Imogene. W tym roku pokazane zostały sukienki troszeczkę pod naszą klientkę Polkę w postaci troszeczkę świecących elementów, w zastosowanie kamieni swarowskich, które my Polki bardzo lubimy i Europa Wschodnia jednak no, szanuje te firmy i lubi to. I stąd pojawiły się elementy koronek, pojawiły się elementy świecących elementów firmy Swarovski. Elementem bardzo charakterystycznym w tym roku jest właśnie dodatek czarnej koronki. Czarna koronka w połączeniu z sukienką w kolorze ecru bądź w kolorze białym zdominuje w tym roku rynek ślubny. Jestem tego 100% przekonana. Druga modelka i druga suknia jest typową suknią firmy Imogene, kiedy mamy taftę metaliczną, która genialnie podkreśla nam figurę i odbija światło przez świetne drapowania. Tafta metaliczna jest jedynym materiałem, który rewelacyjnie zachowuje się przy upięciach i przy drapowaniach sukien. Jeżeli chodzi o dodatki tej sukni, suknie są bardzo, nazwałabym to sauté. Wiele z nich nie ma żadnych ozdób na sobie, nie ma żadnych koronek, nie ma żadnych dodatków. I tutaj aż się prosi, żeby użyć przepiękny diadem, bardzo piękne naszyjniki i tudzież dodatki w uszy, biżuterię lub we włosy. Najbardziej renomowane firmy w Polsce zajmują się już sprzedażą i mieliśmy bardzo duże zainteresowanie w tym roku na stoisku, tudzież w zeszłym roku na stoisku w Essen w Niemczech na targach ślubnych Modatex. I w zasadzie praktycznie już prawie w każdym mieście można nabyć suknię firmy Imogene.